Gdy złoto świeci jaśniej niż dobroć, Panie, pomóż nam w czasach, gdy złoto świeci jaśniej niż dobroć, a serca gasną pod ciężarem próżności. W świecie, gdzie mierzy się wartość człowieka liczbą zer, a nie czystością sumienia, daj nam nie zapomnieć, że Ty chodziłeś boso. Nie w pałacach, lecz po pyłach dróg, z pochyloną głową, z sercem, które znało głód i łzy. Daj nam, Panie, oczy, które zobaczą biednych nie jako ciężar, lecz jako Twoje odbicie. Daj nam dłonie, które nie będą bić oklasków tym, co się wywyższają, lecz podniosą tego, który upadł z cichością. Bo świat dziś śmieje się z pokory, a gardzi prostotą, jakby skromność była słabością, a nie Twoją drogą. Naucz nas wierzyć, kiedy wiara jest wyśmiana. Kochać, kiedy miłość staje się towarem. Milczeć, kiedy prawda boli zbyt głośno. Niech Twoje światło, tak ciche jak poranny oddech, dotknie serc, które już nie potrafią ufać. A kiedy przyjdzie dzień, że wszystko się zatrzyma, niech znajdziesz w nas nie bogactwo, nie tytuły, lecz czyste spojrzenie, które powie: starałem się być człowiekiem, bo Ty, Panie, byłeś z tymi, których świat omijał i do dziś szukasz tych, którzy idą powoli, ale z sercem pełnym miłości. Amen. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, zatrzymaj się na chwilę i pomyśl, czy w Twoim życiu jest jeszcze miejsce na pokorę, miłość i prostotę. Kliknij niebieski link WhatsApp w moim profilu. Udostępnij ten tekst dalej. Niech dotrze do tych, którzy dziś potrzebują przypomnienia, że Bóg wciąż chodzi po naszych drogach. Cicho, ale z miłością.